Z Niemiec wszystko czochrane. Łupy takie, że nie ma na czym oka zawiesić. Tragedia. O, ale ten poniżony na niskim kapciu.
Czarny?
No, z Będzina to jest.
Daleko.
To jest w Polsce? Dobra, trudno. Weź, ten numer mi byś wykręcił. Klameczki w kolorze nadwozia, no. Halo? Dzień dobry, kłaniam się serdecznie. Ja z ogłoszenia dzwonię. No, chciałbym zapytać, czy to autko można by tam zobaczyć jakoś? Można by, tak? To ja bym podjechał. Tylko, wie pan co, bo pan tu napisał, że bezwypadkowy, garażowany, tak pan tu ładnie pisał. Wie pan co, umówmy się tak, że jeżeli by się okazało, że pan się jakoś znacząco minął z prawdą w tym ogłoszeniu, to tam panu tylko dymiąca dziura w ziemi zostanie z posesji. To niech się pan nie fatyguje.
Znaczy się jechać nie trzeba.
Nie, dlaczego? Sprawa jest do, do negocjacji.
To miała być niespodzianka, w plecaku kilka win. Cicho wchodzę do mieszkanka, a ty tam w łóżku z nim. Okrutna, zła i podła, jak zrobić mi to mogłaś?
Fajerwerkus, pozwól no! Powiedz, mucha siada czy nie siada?
Nie siada.
Nie siada.